Witam Cię serdecznie. Nazywam się Joanna i chciałabym dać Ci dzisiaj trochę pozytywnej energii. Chciałabym wprowadzić Cię w cudowny, pozytywny nastrój, żeby cały Twój dzień układał się tylko i wyłącznie w ten sposób. Więc zrelaksuj się teraz. Przyjmij sobie wygodną pozycję. Możesz usiąść, możesz również się położyć. Staraj się nie krzyżować przy tym rąk i nóg. Chcemy, żeby energia przepływała przez Ciebie pięknie i swobodnie. A teraz zrelaksuj się. Rozluźnij się jeszcze bardziej. Weź głęboki wdech i wydech. I jeszcze raz. Weź głęboki wdech nosem, a wypuść powietrze ustami. Podczas kolejnego wdechu wyobraź sobie, że zabierasz do swojego wnętrza cudowny spokój i miłość. Wraz z wydechem wyrzuć z siebie wszystkie niepotrzebne zmartwienia i napięcia. I poczuj jeszcze bardziej, jak twoje całe ciało się relaksuje, a ty czujesz się cudownie. Skoncentruj się teraz na tej chwili, dokładnie na tym, co jest tu i teraz. I zobacz, jak jest pięknie. Zobacz, jak jest cudownie. Nie ma żadnych rzeczy do zrobienia. Nie ma żadnych zmartwień. Nie ma żadnego pośpiechu. Jesteś tylko ty i ten moment. Tu i teraz. Ten piękny moment, pełen spokoju i miłości.
I chciałabym, żeby ten moment prowadził Cię dzisiaj przez cały dzień. Połącz się jeszcze na chwilę ze sobą. Wyobraź sobie, że w Twoim sercu jest piękne, fioletowe światło. A teraz oczami wyobraźni zobacz, jak to światło się powiększa. Stopniowo staje się coraz większe i większe, wypełniając każdy kawałek Twojego wnętrza. I teraz zobacz, zobacz siebie, całą wypełnioną tym pięknym, fioletowym, uzdrawiającym światłem. To światło jest miłością. To światło jest spokojem, który masz w sobie. Nie ma dla ciebie rzeczy niemożliwych. Wiesz, że masz w sobie ogromną siłę nie do zatrzymania. I bez względu na to, z jakimi wyzwaniami będziesz musiała się dzisiaj zmierzyć, wiesz, że poradzisz sobie w każdej sytuacji, bo jeśli tylko na to pozwolisz, to przez ten dzień będzie prowadzić cię twoje wewnętrzne światło. Ten piękny spokój i miłość. W każdej minucie tego dnia pamiętaj, kim jesteś. Pamiętaj, jak olbrzymią moc masz w sobie.
Pamiętaj, że to jest nowy dzień. To są nowe możliwości. To są nowe lekcje. Przyjmij go z uśmiechem na twarzy i z radością w sercu. I jeszcze raz weź głęboki wdech i wydech. A teraz ruszaj, działaj, podbijaj świat. Ale przede wszystkim bądź szczęśliwa. Baw się dobrze. Miłego dnia.